W jaki sposób powinieneś obserwować drogę podczas jazdy w ruchu miejskim? A. Tak, aby uzyskać szerokie pole widzenia. B. Skupiając się na wąskiej przestrzeni bezpośrednio przed pojazdem. C. Nie zwracając uwagi na sytuację za pojazdem.
Możemy wybrać tylko jedną odpowiedź i bardzo dobrze, ponieważ musimy obserwować tą drogę, która jest, a droga tak z definicji to jest właściwie <clears throat> wszystko, co służy poruszaniu się różnym uczestnikom ruchu, i pojazdom, i pieszym, i rowerzystom, tak, czyli zarówno jezdnia, chodnik, pobocze, to wszystko od lewej do prawej, razem co do drogi, to też z torowiskiem, nie wiem, czy tu jest, czy nie, to jest droga, czyli tak w przekroju od lewej do prawej dosłownie, dosłownie wszystko. Więc to musimy, i tak celowo wam mówię, od lewej do prawej szeroko jak najbardziej obserwować. Pomysł ze skupianiem się to jest bardzo zły pomysł. Patrzymy, mówię, szeroko, daleko przed siebie, żeby zauważyć każdą zmienną, że ktoś wbiega, ktoś tam cofa, ktoś się zatrzymał. Oczywiście wzrok też działa wybiórczo, w sensie takim, że my omiatamy wzrokiem. Trochę bliżej, trochę dalej, ale ważne, żeby szeroko. No nie możemy nie zwracać uwagi na sytuację za pojazdem, prowadząc czy w ruchu miejskim, czy na autostradzie, czy poza obszarem zabudowanym jako takim, na drodze jednojezdniowej, że cały czas musimy kontrolować sytuację, patrzeć sobie od czasu do czasu w lusterko, starać się no tak naprawdę zobaczyć, co jest wokół nas, i z przodu, i z tyłu, i z boku pojazdu, bo to jest informacja, która może nam bardzo pomóc w sytuacji zagrożenia, czyli dość szeroko.